Zarówno za rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale także za tego rządu, bo w tym zakresie niewiele się zmieniło. Liczba wydawanych wiz, pozwoleń na pracę jest podobnego rzędu wielkości, to jest ponad 300 tysięcy wiz dla cudzoziemców i przede wszystkim mamy problem z tym, jak nadzorować te osoby, którym na przykład te wizy wygasają, czy one wyjechały już z Polski, co się z tymi osobami dzieje i tu jest naprawdę bardzo duże pole do popisu, do tego, żeby wprowadzić dobre rozwiązania. I największą grupą, która jest proimigracyjna w Polsce, to jest po prostu wielki biznes i bardzo często jest to biznes nawet nie polski, ale zagranicznych korporacji, którym po prostu jest to na rękę, żeby ściągać tanią siłę roboczą ludzi z zagranicy, którzy po prostu zmuszeni bardzo trudnymi warunkami ekonomicznymi u siebie decydują się na to, żeby tutaj przelecieć przez pół świata. Musimy wiedzieć, ile takich wiz chcemy wydać, komu mamy je wydawać, jak będzie sprawowany nadzór nad tymi osobami, co się z tymi osobami będzie działo. I warto też jasno sobie powiedzieć, że tak naprawdę ci, którzy na tym zarabiają, to jest wielki biznes, który po prostu na tym zyskuje, a koszty, jak to zwykle bywa, przerzuca po prostu na państwo. Znaczy mamy prywatyzację zysków i uspołecznianie kosztów, bo to państwo polskie musi organizować tak naprawdę przestrzeń zarówno dla tych osób, rozwiązywać różnego rodzaju problemy i zostaje z tymi problemami po prostu samo sobie.